Doberek, jestem Strzybor, a dziś zobaczymy marsjańskie depesze. Zasubskrybujcie ten kanał po więcej materiałów z Destiny dwa oraz wpadajcie na Twitcha i Discorda siedem. Linki w opisie. Marsjańskie depesze są księgą z dodatku Królowa Wiedźma. Zawiera ona wiadomości od różnych ważnych postaci. Pierwszą z nich jest Ozyrys. Stracił Sagira, więc nie ma już nieśmiertelnego czarownika z opcją wskrzeszenia się. Mówi nam on, że ma bardzo mało czasu, a musi coś jeszcze osiągnąć. Coś, co pomoże nam przetrwać. I dlatego z własnej woli poddał się Savathun. Później wyśmiewa straż przednią, że walczą jak zwierzęta, a wszystko, co znajdą, zostaje użyte jako broń. Ozyrys może zobaczyć, czego doświadczyła Savathun, jako że był w jej salach. Później jeszcze dodaje, że Zavala i Ikora są dobrymi przyjaciółmi, ale są nadgorliwi i współczujący. Drugi rozdział to wiadomość od Eris. Możemy zobaczyć, że ona boi się, że robimy wszystko to, czego chce Savathun, że rozgrywa nas jak dzieci, a Eris jest pewna, że Savathun zrobiła sobie z niej swojego pionka, uśpioną agentkę, dlatego Eris chce, żebyśmy ją zabili, gdy nadejdzie na to pora. Wiadomość od Ikory jest skupiona na wątpliwościach odnośnie Fincha. Ostrzega nas, żebyśmy pilnowali się, gdyż Savathun może mącić wszędzie, a duch może być pod jej wpływem. Mamy sprawdzać wszystko, a jak się operacja nie uda, to mamy zabrać go na przesłuchanie. Do tego udział ukrytych w tej operacji sprawi, że Ikora będzie miała mało czasu, więc nie będzie mogła nadzorować wszystkiego. Caiatl w czwartej wiadomości mówi nam, że znalazła szczątki Ozyrysa na Nessusie. Nie może ona ujawnić ich metod identyfikacji, jednak są one dokładne i rzetelne. Ta wiadomość pewnie nas szokuje, ponieważ mamy już jednego Ozyrysa, który wciąż trzyma się przy życiu. Mówi, że Ikora Rey potwierdziła jego tożsamość, ale to nie on. Dalej jest już sugerowanie, że Ozyrys w ostatnim mieście to szpieg lub żywa bomba. Druga wiadomość od Ikory, w której najpierw mowa jest o tym, jak bardzo zwiodła strażników, a później temat schodzi na Zavalę. W pierwszych wersach Ikora mówi, że Zavala wydaje się być odporny na tragedie, które dotknęły ją oraz Cayde'a. Może to szczęście, może ambicja, a może nie doceniła jego sprytu. Zwraca się do nas, że ludzkość potrzebuje mistrza, który nie jest politykiem, a jeżeli to Zavala jest zagrożeniem, to musimy na siebie uważać, żebyśmy nie powielili losu Cayde'a osiem. Nawet Toland wysłał nam wiadomość. Jest on rozczarowany tym, jak bardzo próbujemy atakować świat tronowy Savathun i ją samą, mimo że nam się nie udaje to. Po co w takim razie to robić? Musimy przegrać, bo tak jak my chylimy się przed wędrowcem, tak Savathun chyli się razem z wędrowcem ku przetrwaniu.
Nie zauważamy sojusznika w postaci Savathun, a ona będzie zbawieniem dla wszechświata. Zavala odezwał się w siódmej wiadomości. Pokazuje on nam, że tak jak łowcy działają, pozostawiając cele w nieświadomości, a czarownicy używając forteli i podstępu, tak prawdziwy tytan prowadzi swoje działania tak, aby wszyscy mogli je zobaczyć. Nagiął on swoje zasady dla Ikory, a ona popełniła błędy, które są już publiczne. Zavala pokazuje, że martwi się o nią, gdyż zadręcza się ona tymi błędami. Straż Przednia musi mieć trójkę przywódców, a Zavala potrzebuje nas w roli szpiega, który będzie pracować za Ikorę i w odpowiednim czasie przejmie jej obowiązki oficjalnie. Ona na pewno się z tego ucieszy. Ostatnia wiadomość pochodzi od Eris. Mówi, że udało nam się pokonać Savathun, jednak jej machinacje pewnie będą nas nękać jeszcze jakiś czas. Savathun obdarzyła nas szczególnym zainteresowaniem. Eris odkryła, że królowa wiedźma infiltrowała ukryte kanały oraz mogła odpowiadać za jedną lub więcej wiadomości. Chciała podważyć naszą lojalność i zmienić nasze zamiary. Mamy zgłaszać wszystkie nietypowe elementy w otrzymanych wiadomościach do niej lub do Ikory. I tu zaczyna się zabawa, ponieważ Księga Marsjańskie Depesze to stek bzdur i fałszerstw. Prawdopodobnie podczas tego opowiadania już usłyszeliście jakieś dziwne rzeczy, na przykład o Caydzie osiem. Przypatrując się całej księdze, w dwóch rozdziałach, trzecim oraz ósmym, mamy wiadomości, aby sprawdzać wszystko, nie ufać podejrzanym jak Finch oraz zgłaszać wszystko Ikorze i Eris. To są jedyne wiadomości, które są tam sensowne. Ale też nie do końca. Reszta pochodzi od Savathun. Już w pierwszej wiadomości możemy zobaczyć dziwne momenty, gdzie mamy podwójne spacje w tekście, a sam przekaz tego tekstu się nie klei. Ozyrys, który oddaje się Savathun, jest całkiem dziwną opcją. Jeżeli tak, to kiedy miałby napisać tą wiadomość? Gdy był zamknięty i mógł tylko obserwować? Czy może gdy jest w śpiączce? Nie sądzę, żeby był aż tak oświecony, by wiedzieć, że podróż na Księżyc sprawi, że straci on Sagirę i Savathun ich zabierze. Druga wiadomość to praktycznie poddanie się Eris. Ona chce, żebyśmy się jej pozbyli, bo Savathun mogła przejąć nad nią kontrolę. To nie jest ona, od razu to widać. A do tego oprócz dziwnej spacji w tekście mamy jeszcze literówkę. Zamiast B jest osiem. Powtarza się ona w każdej wersji językowej. Wiadomość Caiatl to też całkiem ciekawa sprawa. Znaleźli szczątki Ozyrysa na Nessusie, ale nie powiedzą nam, jakie były ich metody identyfikacji. Nie dadzą nam tych szczątków. Uwierzcie nam na słowo. A co do potwierdzania tożsamości, to robiły to te kuny z Marą. Piąta wiadomość, ta od Ikory, zawiera praktycznie nawoływanie do buntu przeciwko Zavali. Jest to próba ukierunkowania strażnika w stronę pozbycia się naczelnika, a kończy się ona tym, byśmy nie powielali losów jednego Cayde'a osiem.
Trochę cyferki się pomyliły. Wiadomość Tolanda jest wychwalaniem Savathun i pokazywaniem, jaka to ona nie jest potężna. Jest naszą sojuszniczką, prawda? A dla wszechświata będzie zbawieniem. I wiadomość od Zavali to atak na Ikorę i próbę nastawienia nas przeciwko niej, pod płaszczykiem martwienia się o nią i jej życie. Ale spokojnie, to nie koniec, ponieważ nawet jedna z wiadomości, które mogą być prawdziwe, zawiera błąd. Ósma wiadomość, czyli druga od Eris, ma w swoim kodzie I K O dwieście dwadzieścia trzy, ale kod Ikory to zero zero sześć, a Eris powinna mieć z przodu Eri. Także cała księga jest praktycznie do wyrzucenia jako kłamstwa, a na dodatek te spacje najprawdopodobniej nie są przypadkowe. Społeczność Raid Secrets pozbierała litery po tych podwójnych spacjach i po zabawie z kodem heksadecymalnym oraz przerobieniem tego pod muzyczną skalę wyszła im pieśń Savathun, co zauważył Teleteus. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Uważajcie na księgi, w których są błędy, bo pewnie napisała je Savathun. Mówił do Was Strzybor. Do zobaczenia.